Drugi przedtrzonowiec, górny prawy. Kolejność nie ma najmniejszego znaczenia w tym systemie. Muszę sobie pomóc naukową przeklikać. Dobra. Kolejny system to system Zsigmondiego, nazywany też systemem Chevrona albo systemem austriackim. W tym systemie zęby oznaczamy już normalnie cyferkami. W tym systemie pełny diagram wygląda w ten sposób, że mamy 4 kwadranty i oznaczamy... Idzie? Idzie. Mamy 4 kwadranty i oznaczamy w każdym kwadrancie 8 zębów od pierwszego do ósmego. I tak w każdej tej ćwiartce, tak? Tu są wszędzie jedynki i lecimy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, w ten sposób. Natomiast no, nie będziemy za każdym razem, kiedy chcemy zapisać stan jednego zęba, rysować całego diagramu i mówić tu go boli. Nie, to bez sensu i za długo to trwa. Jeżeli chcemy zapisać pojedynczy ząb, to w systemie Zsigmondiego korzystamy z tak zwanych kątów. I mój ulubiony przykład. System Zsigmondiego prezentuje się w ten sposób. Mamy taki kąt i na przykład czwórkę. Mogę mieć też taki kąt i na przykład czwórkę, nie? I teraz co ten kąt oznacza? Definicja jest trochę skomplikowana. Mówi, że linia pionowa dzieli nam jamę ustną na stronę lewą i prawą i determinuje, po której stronie mamy zapisany ząb. Linia horyzontalna determinuje nam podział na szczękę i żuchwę i w zależności od położenia wokół tej liczby mówi nam, czy chodzi nam o ząb górny czy dolny. A ja wolę prostsze tłumaczenie. <clears throat> Jeżeli już Państwo kojarzycie ten diagram zębowy, kojarzycie strony i ten cały krzyżyk, to teraz spójrzcie na ten kąt. Ten kąt jest wycinkiem diagramu. Wystarczy go sobie przedłużyć. Widzicie? I powstaje nam diagram. I teraz widzę, że chodzi o ząb górny, lewy, czwarty. Tak? A jak będę chciał to zapisać sobie w karcie pacjenta, wystarczy, że zapiszę taki kąt. Albo na przykład coś takiego. Dwójka, tak? I o który ząb mi tutaj chodzi? Górny prawy, górny lewy, dolny lewy, dolne zęby. Zapisywałbym w ten sposób, tak?
Kiedy przedłużę, tworzy mi się diagram i widzę dolna, lewa dwójka. Bardzo prosty system, bardzo czytelny. <clears throat> W systemie Zsigmondy'ego zęby stałe oznaczam cyframi arabskimi. Tak? Natomiast jeżeli bym chciał zapisać zęby mleczne, to w systemie Zsigmondy'ego stosuję cyfry rzymskie. Wszystkie zęby mleczne oznaczane są cyframi rzymskimi, tak? A zęby stałe arabskimi. Kąty pozostają bez zmian, ich zasada stosowania jest taka sama, czy to przy mleczakach, czy przy zębach stałych. Kolejny system, jaki trzeba poznać, no dobra, niech będzie. To system Palmera. Bardzo rzadko stosowany. Jest to system, który jest bodajże używany chyba w kilku stanach Ameryki, Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, nie w USA. No ale jest coś takiego, no i muszę powiedzieć. System Palmera to generalnie to samo, co system Zsigmondy'ego, czyli też mamy kąty, tylko zamiast cyfr używamy liter alfabetu i podobno ten system stosuje się tylko do zębów mlecznych. I na przykład zaznaczam zęba w ten sposób. Kąt i duża litera B. Tak? Znamy alfabet A, B. B jest drugą literą, więc chodzi nam o drugi ząb w tej ćwiartce. I to jest system Palmera. To wymyślił. <clears throat> Długo pewnie siedział i myślał nad tym. Ale system, rzadko kiedy są pytania o ten system, bardziej tylko po to, żeby Państwo wiedzieli, że takie coś jest. Kolejny system to system Haderupa. No i ten już musimy dość mocno znać. System Haderupa. Nazywamy go też systemem duńskim albo systemem plus-minus. Ja go lubię nazywać system HD dupa. Łatwiej zapamiętać. System Haderupa jest szeroko stosowany w gabinetach w Polsce i na całym świecie. Ten system, zapis zęba w tym systemie wygląda w ten sposób. Na przykład plus 4. O, taki zapis, tak? I to mi mówi, o który ząb mi chodzi. O górny, dolny, lewy czy prawy. Zasady tutaj także są bardzo proste. Gdybyśmy ten system rozbroili sobie na nasz ulubiony diagram zębowy, to trzeba tutaj zapamiętać, że na górze, wszystkie zęby na górze mają plusy. Wszystkie zęby na dole mają minusy. I teraz strona zapisu. Zwróćcie proszę uwagę.
<clears throat> Po prawej stronie znak plus lub minus jest po prawej stronie liczby. Natomiast po lewej stronie, jeżeli chodzi nam o ząb po lewej stronie tego pacjenta, to znak jest po lewej stronie liczby. Też możecie zapamiętać to w ten sposób, że znak zawsze stawiamy od strony środka twarzy. Więc jeżeli bym poprosił o rozszyfrowanie mi na przykład, o który ząb mi tutaj chodzi, 2 minus, to tak, od razu Państwo widzicie, że chodzi mi o drugi ząb, tak? Drugi ząb w każdej ćwiartce to drugi siekacz. No i teraz minus. Minus oznacza wszystkie zęby w żuchwie, więc już wiem, że chodzi o ząb w żuchwie, dolny. No i ten minus jest po prawej stronie liczby, tak? Jak patrzę, jest po prawej stronie liczby. Zatem chodzi mi o ząb po prawej stronie pacjenta. Ewentualnie jak ktoś nie czai, to może sobie dorysować diagram i wtedy też można to prościej rozszyfrować. Ogółem, jak Państwo by ćwiczyli albo gdziekolwiek na egzaminie zawodowym, czy u mnie na sprawdzianie odpowiadali na pytania z systemów, to nie bójcie się korzystać z diagramów. Rysujcie sobie gdzieś na marginesie, na dole strony, na górze, na odwrocie małe diagramy i sobie rozpisujcie, bo nawet mi po tylu latach ciężko czasami jest tak w głowie wszystkie systemy przelecieć i odczytywać zęby we wszystkich systemach. Nie bójcie się korzystać, pomagać sobie z takich małych diagramów. A teraz zęby mleczne. W systemie Haderupa zęby stałe, czyli dorosłe, oznaczamy cyframi arabskimi. 1, 2, 3, 4, 5. Znamy, prawda? 6, 7, 8. Zęby mleczne w czystym systemie Haderupa oznaczamy, zęby mleczne w czystym systemie Haderupa oznaczamy za pomocą zera. I na przykład, jeżeli mi chodzi o dwójkę, to jako ząb mleczny zapisuję ją w ten sposób, że przed liczbą stawiam 0 i dopiero 2. Plusy, minusy zostają bez zmian, tak? Po prawej, lewej stronie. Albo na przykład 0,3, 0,4 i tak dalej. To oznacza ząb mleczny w systemie Haderupa. To 0 mogę też zastąpić sobie dużą literą L, jak Luiza, i na przykład zapisać L3. No i tam oczywiście odpowiedni znaczek. L od łacińskiego słowa lactus, czyli potocznie mleczne.
I te dwa rodzaje zapisu są do zębów mlecznych w czystym systemie Haderupa, ponieważ do systemu Haderupa została wymyślona poprawka Allerhanda. Był taki doktorek, doktor Allerhando, i on spojrzał na system Haderupa i stwierdził, że to oznaczenia tych zębów mlecznych są do kitu i po prostu musi to jakoś uprościć. Więc mamy poprawkę Allerhanda. To nie jest osobny system, to jest tylko poprawka Allerhanda do systemu Haderupa. I ta poprawka zmienia to, że zamiast zapisywać zęby mleczne z zerem albo literą L, po prostu zapisujemy je cyframi rzymskimi. Na przykład w ten sposób. Minus i na przykład czwóreczka rzymska. Mamy minus, tak? Albo, nie wiem, rzymska dwójka i plusik. To są zęby mleczne. Stosując system Haderupa z poprawką Allerhanda. W czystym systemie Haderupa, bez poprawki, bo to też muszą Państwo zwracać uwagę, czy proszą Was o zapis z poprawką Allerhanda, czy bez niej, bo jeżeli polecenie brzmi: przetłumacz poniżej wymienione zęby na system Haderupa, to nie stosujecie poprawki Allerhanda. To będzie opisane. Przetłumacz poniższe zęby, korzystając z poprawki Allerhanda. Tak będzie wprost napisane. <clears throat> W czystym Haderupie ten ząb zapisałbym tak, minus 0,4, a ten ząb w ten sposób, 0,2 plus. Tak? To jest czysty system Haderupa, a to jest system Haderupa z poprawką Allerhanda. <clears throat> No dobrze, i teraz kolejny system. System FDI, też nazywany systemem Viola. Najpowszechniejszy na całym świecie. Jest to system, który jest stosowany w 99% gabinetów u nas w Polsce. Nazywamy go też czasami systemem dwuwskaźnikowym. Sekunda, wymienię sobie mazaczek. Systemem dwuwskaźnikowym. No i tutaj właśnie największą rolę ma numeracja kwadrantów. <clears throat> Znowu, mamy diagram.